Ach ten Andy, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach ten Andy.
Jestem Andy! Numerant jakich mało! Wielki artysta w robieniu kawałów! Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
Ach, ten Andy. Rymowanka.
Uwaga uczniowie, mówi dyrektor DeRosa. Jestem zmuszony odwołać lekcję WF-u, bo w nocy ktoś nalał płynu do mycia naczyń do basenu. Nie mam pojęcia, kto to zrobił, ale jak tylko go znajdę, to chyba zrobię z niego marmoladę!
O co mu chodzi? Przecież ma hopla na punkcie czystości.
A teraz powie coś pan Klomper, opiekun kółka teatralnego.
Drodzy uczniowie, dzisiaj po szkole odbędą się przesłuchania do sztuki Sen Nocy Letniej autorstwa Billa Szekspira. Casting rozpoczyna się o 15. Spóźnialscy nie zostaną wpuszczeni do sali. Skończyłem.
Słuchaj, opracowałem szczegóły operacji Swędząca drużyna. To łatwizna.
Bardzo chętnie bym o tym z tobą pogadał, ale idę na przesłuchanie.
Chcesz zagrać w sztuce? Co ty, Danny? Oszalałeś?
A ja myślę, że będzie fajnie.
Aha, super. Jak lubisz słuchać rozkazów i gadać czyimś tekstem.
Lori Macney tam będzie.
Aktorstwo? Uwielbiam to! Chodź, lecimy na przesłuchanie!
Z niepamiętnych czasów, kiedy szukaliśmy tych
Przesłuchanie.
Baczność i do sali! No już, jazda, już, już! Przesłuchanie odbyło się o 15.
Wiedziałeś, że Klomper był w Marines?
W życiu bym nie zgadł.
Wtedy ty zrobisz małe zamieszanie, a ja wkradnę się do szatni i zamienię spodenki drużyny na kilty. Dokładnie 3 minuty przed meczem.
Co to było?
Pewnie Jen przeżywa codzienne załamanie. No dobra, jak to wypali, zrobi się wielki chaos. I przez to nasza żałosna drużyna zacznie grać lepiej. Aj.
Aaa! Dzisiaj chyba przeżywa je mocniej.
Jak tam, dziewczynko?
Wykonuję ćwiczenia aktorskie, no wiesz, próbuję. Gwiazdy tak robią.
Tylko że ty nie jesteś gwiazdą.
Nastąpił wielki przełom, wkrótce będę.
Przełom? O, biedna Jen, przełom czaszki?
Ojej, ale śmieszne. Będę grać w szkolnym przedstawieniu rolę Tytanii, czyli królową wróżek, a najlepsze jest to, że Craig Bennett gra króla.
Dramatyzować to ty umiesz. Nie wysilili się z obsadą.
Ciekawe. No dobra, Andy, muszę ćwiczyć.
Co tu ćwiczyć? To łatwizna. Wystarczy nauczyć się kwestii i nie wpadać na meble. O. Rachunek.
Nawet tego nie umiesz. Poza tym Szekspir to bardzo trudny tekst. Posłuchaj tego. Jestem boginią możną i bogatą. W państwie mym żyje wiekuiste lato.
Nie masz pojęcia, co to znaczy, prawda?
No i co z tego? To poezja. Czyste piękno. Rozumiesz?
Poezja, szmezja, Szekspir to hała. Też tak umiem gadać. Gdy język owinę wkoło ciała.
Jestem panem z językiem na wierzchu, a w mym państwie nigdy nie ma zmierzchu.
Proszę, rymuję. I założę się, zagrałbym lepiej niż ty.
Akurat, braciszku, jesteś beztalenciem.
Znów się zacznie. Panie i panowie, jesteście gotowi? W tym narożniku nasz mistrz niepowstrzymany Andy Larkin! A w tym narożniku pretendentka, wredna Jen. Proszę o czystą walkę, bez żadnych ciosów poniżej pasa. Jasne?
Jasne! Co się znowu zacznie?
To jest dopiero wyzwanie. Jestem lepszy niż ten Szekspir noga. Mogę rymować tydzień cały, siostro moja droga.
Już widzę, jak to robisz, poeto.
Wątpienie we mnie to nic mądrego, bo ja dokonam tego.
Dawaj, Andy, dawaj!
Rymować będę w dzień i w nocy. Zrobię wszystko, co będzie w mej mocy. Rymy będę składać z sensem, a twój wstyd da mi rekompensę.
Rekompensę? Nie można wymyślać nowych słów.
To to samo, co zapłata.
<laughs> Jasne, wiem o tym. Sprawdzałam go.
Jeśli wykonam to zadanie, będę miał tylko jedno żądanie. Gdy przez tydzień będę rymował przemowy, wtedy ty zaprzestaniesz mowy.
Jen ma nie mówić?
A przez jaki czas?
Przez bardzo mały, tydzień cały.
A jeśli zepsujesz jakiś rym?
Gdy choć jeden rym schrzanię, też na tydzień zarzucę gadanie. No i banknot ci się dostanie.
To mi się podoba, wierszokleto. Stoi.
O 8:00 więc, za jeden tydzień cały, okaże się, kto wygrał ten wasz zakład mały. To się rymowało? Przepraszam.
Dobra, czyli tak, będziesz rymował przez cały czas i to wszędzie. Danny będzie sprawdzał, czy nie oszukujesz.
A co ja będę z tego miał?
Nawet nie wiesz, jak cieszę się, że będę mógł pokonać cię.
No to rymuj zdrowo, ty krowo.
Kto mi powie, w którym roku skończyła się rewolucja? Może ty, Andy?
1781.
Świetnie, Andy. A kto?
A dowodził on, generał Waszyngton.
Tak, zgadza się.
Koloniści na znak rozpoczęli atak. A liści w Yorktown oni utkwili i ogromnej klęski doświadczyli.
Wspaniale, Andy. Cieszę się, że wreszcie zainteresowałeś się historią.
Teraz będę z wami najzupełniej szczery. Liczba pi wynosi 3,14.
Yo tengo cuantos vegetables. Powiedzcie mi, ile mam warzyw. Po hiszpańsku, Andy.
Si, tu tenes tres. Patata, lechuga i mes.
Ziemniak, sałata, kukurydza. Doskonale.
Wiesz, wszyscy o tobie mówią i nikt cię nie przeklina. To rymowanie to hit.
Bardzo dziękuję, też tak czuję. To rymowanie znaczy wiele. Polubili mnie nawet nauczyciele. Myślą, że uczę się w niedzielę.
No i jak ci idzie rymowanie, braciszku?
Dziękuję, Jen, za troskę twą, lecz rymy moją pasją są. I powiem to, choć jestem skromny, że sukces odniosłem ogromny.
Jen, on zrymuje wszystko.
Wszystko?
Wszystko.
To się jeszcze okaże. Co się rymuje z rodzynką?
Przegrałaś, dziewczynko.
Wiem, może racja. Do tego nie ma rymu.
Święta racja. Należy ci się koronacja.
Lepiej uważaj, ty mądralo. Jeszcze cię przyłapię. Idziemy, Terry.
Ciągle mnie zadziwiasz.
Twój podziw nie ma dla mnie większej wagi, bo ona nie zwraca na mnie uwagi.
Lori? Ja bym się tak nie przejmował. Jest bardzo zajęta. Ma dużą rolę w przedstawieniu.
Witaj, Lori miła. Czyżby rola w sztuce ci się trafiła?
Tak, mam grać Hermię.
A ja gram Alessandra i kocham Hermię.
Jervis? Coltrane? Ty?
Andy Rym.
Lubisz grać w karty?
Andy, co ty bredzisz, człowieku?
Czy to jest jakiś twój kolejny kawał?
Nie, on po prostu się cieszy, że gracie w przedstawieniu.
Skoro tak, to chyba przyjdziesz nas zobaczyć. Szczególnie, że tam są sceny miłosne. Chodź, Lori, może znajdziemy gdzieś cichy kącik i przećwiczymy parę scenek.
Możliwe, że się mylę, ale mam wrażenie, że jakoś nie jesteś zachwycony tą parą.
Tak, bo to prawda szczera, Jervis dziewczynę mi zabiera.
Oni tylko razem grają, a nie chodzą ze sobą. Poza tym ten Jervis to mały szczurek.
Jego wzrost nie jest ważny. Muszę być na niego bardzo uważny.
A co ma do tego wzrost?
Mam przemyślnego duszka, który znajdzie spichlerz wiewiórki i świeże orzechy.
<laughs> O rany! Słyszałeś, co ona powiedziała? Słyszałeś?
Tak, tak, orzechy. Małe jak twój mózg.
Uśnij, oplotę ciebie ramionami. Ugh. Przecież to jest osioł. Piękna księżniczka nie tuliłaby osła. Chcę, żeby to wykreślić. Przejdźmy do scen, w których gra ze mną Craig.
Craig, a, znaczy Oberon, król wróżek.
Hej, miał mnie pan tak nie nazywać.
Jasne, jasne. To poćwiczymy później. Teraz inna scena. Hermia i Lisander.
Oto i Jervis, pełen podłości. Chce skraść całusa mojej miłości.
Zrosło się z mym sercem twoje i jedno mamy dziś serce oboje. Dwie dusze łączy też jedna przysięga. Żyje w nich szczerość, fałsz ich nie dosięga.
Ty, słyszałeś to? Słyszałeś, on powiedział... O, słyszałem.
Proszę, proszę, to mój wścibski braciszek. <laughs>
Wróg na terenie obozu! To znaczy, co ty wyprawiasz? To jest zamknięta próba!
Ale ja...
On chciał dokonać sabotażu.
Już ja umiem sobie radzić ze szpiegami. Idziesz do kozy!
Ciekawe, jak się z tego wyrymujesz, ofermo.
Szpiegiem jest ktoś inny. Jestem tu, lecz jam niewinny.
Robisz sobie ze mnie żarty?
Nigdy w życiu, drogi panie, to me zwykłe zachowanie.
Co takiego?
Moje rymy zwykła rzecz. Czy już mogę pójść stąd precz?
To zadziwiające.
Pochwałę przyjmuję i dziękuję.
Jesteś genialny. Masz wielki talent do tworzenia rymów.
Wcale nie, to tylko taka nasza gra.
O, zawsze kiedy rymuję, mej siostrze Jen się humor psuje.
Niestety nie mogę ci dać żadnej roli. Mam już całą obsadę. Ale przyda się sufler.
Cóż za wspaniałe wyzwanie! Z radością przyjmuję zadanie.
No, to witam w drużynie. Dobra, ludzie, do roboty! Dawać mi tu mechaników i wszystkie duszki. Widział ktoś duszki?
Słyszałeś, co on powiedział?
Jak ty się nauczysz wszystkich ról, Andy?
To nic trudnego. Nauczę się tego. Najważniejsze zadanie to Jervisa stąd wykopanie.
Stój, płocha, czyżbym nie był twoim panem?
Więc ja twą panią muszę być.
O, ej, zgnieciesz mi koronę. O, oj, o.
Jen, posłuchaj. Tytania używa w tej scenie sarkazmu. Jest wściekła na króla wróżek.
Na Oberona?
Kitty, spóźnienie, 20 pompek. Próby zaczynamy o 15:00. W języku wojskowym oznacza to trzecią. Od dzisiaj każdy, kto przyjdzie po trzeciej, zostanie wyrzucony. Zrozumiano?
To jest coś genialnego, by wykopać Jervisa wrednego.
Cóż to za cudowne perfumy, Lori.
To sos z hot doga, którym się oblałam.
Jak Klomper powiedział, tak się stanie. Jervisa noga tu nie postanie.
Wspaniały plan. Przynajmniej nie wylądujesz chyba za to w więzieniu.
Ta sala ma chyba więcej wejść, prawda? Aha. Lori, już jestem.
Kusicie mnie dolarem? Litości, mam pokaźne konto i całkiem spory pakiet akcji. Och, Lori najdroższa! Czy wspomniałem, że znam się też na węzłach? Lori, to ja, twój słodki misio.
Jak tam, Jen? Gotowa do premiery?
Odczep się, właśnie się skupiam. Muszę mieć trochę ciszy.
Cóż, niedługo będziesz jej miała pełno.
Co? Dlaczego się tak szczerzycie?
Bo mija tydzień od waszego zakładu.
A gdy przegrasz, siostro paskudna, to twa rola będzie trudna. Bo cóż to jest za tytania, co nie mówi ani zdania? Kiedy ósma wybić zdąży, ty się, siostro, w ciszy pogrążysz.
Słuchaj, jeszcze nie wygrałeś. Mam całe 5 minut, żeby cię wykończyć, więc uważaj.
Mam uważać? To ci afera. Nie ma mowy, bym przegrał teraz.
Cóż, najwyżej przegram. Przyjmę wyrok z pokorą i będę milczeć. A słuchaj, mama prosiła, żebyś kupił sok.
Kupię więc, skoro tak. A jaki ma mieć smak?
Pomarańczowy. Ale wiesz co, chociaż potem wzięła to słowo
W nawias?
Tak jest, braciszku. Nawias. A do nawiasu nie ma rymu. Sprawdziłam. Zdaje się, że przegrasz.
Hej, zatkało cię?
Nawias, bawias, dawias.
A fuj! Wiecie, Jervis dostał uczulenia na kostium.
Poliester!
To cywila z tymi mięczakami, to jest do domu!
Co za nieszczęście. Andy będzie musiał zastąpić Jervisa.
Właśnie, Larkin, na scenę! Musisz zastąpić Jervisa. Andy, słyszysz mnie?
Andy, no już, przestań!
Musi być jakiś rym do słowa nawias. Nie mogę przegrać zakładu z moją głupią siostrą.
Chwileczkę, on właśnie głęboko myśli o sztuce, no i wczuwa się w postać.
Znam to dobrze. Trema. Ale ktoś musi wyjść na scenę. Hej, może ty?
Ale...
Żadnych ale! Teraz wszystko zależy od ciebie.
Fawias, hawias, kawias. Aaaa! Lawias, pawias, sawias, stawias. Nie ma takich słów, co się rymuje ze słowem nawias. Jasne!
No, to na razie, ofiaro. Czekają na mnie fani. Milczenie jest złotem.
Zawias!
Zawias?
Nawias rymuje się z zawias. Ósma już prawie, więc jest po sprawie.
Minął równy tydzień! Andy zwyciężył!
Wszyscy na miejsca! Jen, jesteś gotowa?
Nie, nie, siostro. Zdaje się, że Jen dostała nagłego zapalenia krtani.
Kwarantanna! Nie ryzykujmy epidemii! Skoro ona nie wystąpi, kto zagra Tytanie?
Miłość prawdziwa nie biegnie bitym gościńcem.
Trudnemu wyzwaniu podołałem, bo ogromnie się starałem. Rymowałem jak najęty, a teraz będę aktorem wzięty.
Stój, płocha, czyżbym nie był twoim panem?
Więc ja twą panią muszę być. Cóż, nie trafiła mi się scena z Lori, ale najważniejsze, że przez tydzień nie słyszałem głosu Jen.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix, dialogi Berenika Wyrobek, dźwięk i montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Krystyna Kozanecka, Mieczysław Morański, Jacek Wolszczak, Andrzej Precix, Joanna Pach, Paweł Szczesny i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlik. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.